Prezentowaliśmy elementy taekwondo tradycyjnego i sportowego.
To była grupa tutaj z Wolsztyna?
Grupa tylko z Wolsztyna.
Widziałem dzieciaczki. Od kiedy właściwie można zacząć treningi taekwondo?
Ogólnie przyjmujemy dzieci od 6 lat, ale zdarzają się za namową rodziców pięciolatkowie. Działamy już w Wolsztynie od 1991 roku, ale takimi największymi osiągnięciami, jakimi mamy, to Akademickie Mistrzostwo Świata Natalii Rybarczyk oraz wielu medalistów Mistrzostw Polski. Tutaj Artur między innymi, który brał udział w tym pokazie, trzykrotny z rzędu mistrz Polski młodzieżowy.
Synowie najpierw zaczęli trenować i po 4 latach dołączyłam do nich.
Od kiedy pani trenuje? No i jaki pani stopień zaawansowania posiada?
Trenuję 14 lat, mam pierwszy kup.
Czy to jest trudna sztuka, łatwa? Dlaczego warto uprawiać taekwondo?
Znaczy się trudna, jeśli chce się osiągnąć dobre wytrenowanie. Warto trenować, bo to jest jednak, to nie tylko jest samoobrona, to jest rozciąganie.
Warto się ogólnie ruszać, uprawiać jakikolwiek sport, a taekwondo jest bardzo wszechstronne. Mamy i ćwiczenia szybkościowe, i gibkościowe, i rozciągające, i wytrzymałościowe. Rozwija przede wszystkim dzieci ogólnorozwojowo, na tym pierwszym etapie szkolenia.